Siemanko wszystkim, my śmigamy na pokazy Strongman organizowane dla Fundacji Dom Otwartych Serc w Parku Kolibki w Gdyni. A Wy, jeżeli chcecie wspomóc mój kanał Strongmalwa, aby mógł dalej się rozwijać, zasubskrybujcie go i zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam, Strongmalwa.
Wina Marcin, Fundacja Siłacze Pomorza. Dziś będziemy robić różne konkursy. Konkursy w postaci pokazu przez strongmanów, ale też mnóstwo konkursów dla dzieciaków. Przeciąganie liny, przenoszenie ciężarków, także bawimy się na ostro.
Bardzo się cieszę, fundacja jest z nami już 14 rok. Wielkie brawa dla nich i ukłony za ich wielkie serca. Jak widać nie tylko wielkie muskuły, ale oczywiście wielkie serca.
O, ale zmęczeni? To naładujcie siłę, bo zaraz kolejne konkurencje. No brawo!
Robert, dawaj! Leci prosto, mordo!
Nie, nie.
Prosto plecy. Dobra?
Laska miała 31, tak?
Kolejna propozycja zespołu Power Five.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 5, 6,
Licznie. Stań, popraw się.
1. Dobrze, Michał, bardzo dobrze. Michał, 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 Michał!
Zespół Power Five. No i widzę, że polityny, widzę, zespół się rozkłada. Wspaniałych atrakcji muzycznych i nie tylko. Ja jestem ciekawy, jak tutaj idą zawody w podnoszeniu sztangi. Ale widzę, technika tutaj jest elegancka.
Super. Czy jesteśmy ubezpieczeni?
Jak ja bym chciał być tak zbudowany, a mi to nie dane chyba jeszcze. Na kolana. Elegancko, cool. Pięknie. Tutaj MMA cały czas. Latino Show Band, ale o tym zespole jeszcze kilka słów na zdrowie. Kolejna propozycja Soba.
Niech pani tu spróbuje jeszcze raz i zaraz zaczynamy.
To najwięcej.
O tak.
Lekko!
O, 3, i lecisz! 4, do, no, do, no, do, no, 5, 6, 7, moja dupa, dawaj, raz, 9, 8, 8, 9, 10, 11, ciągnij, 12, I weź już spokojnie, dam rady.
17,
I
18,
Raz spróbuję mi powiedzieć dobrze, okej?
Kolejne wyróżnienie Michał Dąbrowski. Michał Dąbrowski. Konkurs Douglas Panie Douglas, wyróżnienie dla Michała Dąbrowskiego.
13, głowa do tyłu, 14.
W takim razie Oktawia, tak?
Słuchajcie, z Pomorza, siła, masa!
Piotr Kowalski.
Kupon numer 31.
Vulkan, ja Państwa bardzo, bardzo serdecznie zapraszam tutaj pod scenę. Pokazy Strongman. Przekazuję mikrofon panu Marcinowi. Słuchajcie, to nie tylko wielkie bicepsy, ale przede wszystkim olbrzymie, ogromne serce tego pana. Dziękuję pięknie i przekazuję mikrofon.
Zaraz demonstrować wszyscy strongmeni. Zapraszam tutaj pod barierki, pod tutaj tą czerwono-białą linię. Pierwsza z konkurencji to będzie nosidło, przenoszenie nosidła. Zawodnicy w pierwszej kolejności przejdą z nosidłem o wadze 130 kg, to będzie ciężar rozgrzewkowy, a następnie będziemy dokładać. Także każdy, kto jest zainteresowany, zapraszam. Zobaczycie, co tu zaraz się będzie działo.
Dziewczyny czekają.
Zaczniemy od Krzysztofa Andrejenki z Sopotu, mieszkaniec Sopotu. Nosidło o wadze 130 kg, tak zwany ciężar rozgrzewkowy. No i podchodzi Michał, przyjechał prosto z Wejherowa. Pomóżcie Krzysztofowi brawami. Również bez problemu. Tutaj chłopaki przyjechali zademonstrować, jak normalnie wyglądają te zawody. 230 kg. Krzysztof Andrejenko, mieszkaniec Sopotu.
No i Michał. 210 kg. Bez problemu leciutko Krzysztof. Pokazowo, pokazowo. 180 kg. Niesamowicie silne plecy.
Marku, ile teraz dokładamy?
Mamy 220 na razie.
Maksymalnie ile dzisiaj?
250.
250 próbujemy.
Jakby odgórnie było narzucone 250, więc 250 musi być.
Kto kazał?
Marek potrzebuje troszeczkę odsapnąć.
Kto kazał? Ten oto osobnik tam kazał. Dawaj, dawaj, Marek!
Dawaj mocno!
220 kg.
Dawaj do góry!
Dawaj!
Lekko.
Brawo!
Brawo!
No i dokładamy.
Super wynik.
Ile Marku masz ten maksymalny ciężar podniesiony?
270 kg.
No. A wy, chłopaki? Ile?
Martwy ciąg?
Martwy ciąg.
300 kg.
300. Ale nie, 300 kg normalnie, tak jak Marek?
Normalnie, normalnie. Nie, nie na sumo.
No.
Ty?
Ćwierć tony.
250?
250 kg.
A ile macie lat? <laughs> A, teraz!
Ha, macie, ja mam więcej chyba niż wy razem.
Tak, no.
Ja najwięcej podniosłem karton lodów. Tak, pomoc techniczna tutaj delikatnie przesuwamy.
Chyba przesunięta.
Marek już parę dobrych lat trenuje, jak się nie mylę, to 8 lat dźwiga ciężary. Żeby dojść do czegoś takiego, to trzeba było naprawdę władować kupę, kupę pracy. Dodam, że Marek ma, nie będę mówił, sam powie na szybko, lat i waga
56, ale dopiero w sierpniu skończę. 77 tam z ogonkiem małym kilogramów wagi.
No.
77 kg wagi, 56 lat i 250 kg na sztandze.
Dopiero.
Dawaj, dawaj, Marek! Dawaj!
I mocno, Marek!
Liczymy głośno! 1! Dawaj! 2! Dawaj! 3!
Dawaj, dawaj! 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 Brawo!
Przewrócił przez te kilka sekund pole. Tak, chciałbym zaprosić tutaj i wręczymy statuetki. Na scenę zapraszam Michała, Krzysztofa i Marka. To oni dzisiaj zaprezentowali tą niesamowitą sprawność fizyczną. Sopot, Gdynia i Wejherowo. Zapraszamy na scenę. Stańmy sobie tu wszyscy do zdjęcia. Zapraszamy, kto jeszcze do zdjęcia, to do nas na scenę. I jeszcze raz wszystkim dziękujemy. Fundacja Siłacze Pomorza.
Że z nami jesteście już 14 lat. Za wasze wielkie serca i za waszą pomoc i za wasz wkład. I jak to mówią, rośnijcie w siłę. <laughs> Wszystkiego dobrego. Wielkie brawa jeszcze raz. Siła Fundacja Siłacze Pomorza.
Jesteśmy już po pokazach. Fajna imprezka. Dziękujemy serdecznie z Fundacji Dom Otwartych Serc za zaproszenie. Mamy nadzieję, że wszyscy zadowoleni są. Impreza się udała. Jesteśmy teraz w Bistro Niezłe Kino. Zostaliśmy zaproszeni na poczęstunek. A akurat jest to bistro jest po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler, więc idziemy sprawdzić, jakie jest jedzonko. Ja jem żurek, drugie sałatka i coś do picia, nie?
Ja jem.
Wybierzemy. A wy chłopaki co, burgery?
Psztąga.
Albo dorsza to.
A, you make me stronger, stronger, czy jakoś tak.
Zjemy. Potem pojedziemy do Żabki, do pracy. Co niektórzy popracują. <laughs> Tamtego gostka proszę pokazać. Ten, który jest najbardziej zmęczony dzisiaj.
Nie, a dobra, <laughs> taki cały nakaz.
Zobaczmy, co ta Magda zrobiła tutaj z tym żurkiem.